Autak się naprzód!
Rozpędzone auto wjeżdża na ogon, tułów i łeb dinozaura. Szybuje, ląduje na ziemi i odjeżdża. Noc. Przed domem. Tata wysiada z auta.
Moim panem.
Zostańcie! Za chwilę kolejne przygody w niesamowitym świecie Gumballa w CARTOONNETWORK.
Koniec przerwy na reklamy.
Dajesz, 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 dajesz! Tak, tak. O? Head and Shoulders? Nie wiedziałem, że masz łupież.
Bo nie mam. Nowy Head and Shoulders usuwa łupież oraz tłuszcz i dostarcza skórze dwa razy więcej składników ochronnych, tak by łupież nie wrócił. Head and Shoulders, włosy do stu procent bez łupieżu.
Szorstka i łuszcząca się skóra? Wypróbuj Mixa Urea Cica Repair z formułą z mocznikiem. Redukuje dziewięćdziesiąt procent łuszczenia już po pierwszym użyciu. czterdzieści osiem godzin nawilżenia udowodnionego klinicznie. Przetestowany pod kontrolą medyczną. Mixa, ekspert skóry wrażliwej.
Czas na Minecraft!
czwartego kwietnia.
Los tego świata zależy od naszej kreatywności.
O kurczę, sorry, ja cię nie chcę.
Minecraft film. Tylko w kinach czwartego kwietnia.
Nowy Opel Mokka z automatyczną skrzynią od osiemset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych netto miesięcznie bez wpłaty własnej.
Little, upieczemy ciastka dziś, zróbmy też lody. Lato kolorowych zabaw czas. Rainbow High Littles, Dessert Shop i Pool Day. Każdy zestaw zawiera jedną lalkę.
Zapraszamy do Smyka.
Poczuj natychmiastowe nawilżenie włosów. Odkryj Elseve Hyaluron Plump z kwasem hialuronowym, by zapewnić dziesięć razy więcej nawilżenia przez siedemdziesiąt dwie godziny. Best Hair Day codziennie z Elseve Hyaluron Plump od L'Oréal Paris. Jesteśmy tego warte.
Odkurzacz Dyson V piętnaście Submarine ma potężną moc ssania i funkcję aktywnego mycia. Nowa elektroszczotka usuwa uporczywe plamy i zabrudzenia. Technologia Extraction Plate zapobiega nadmiernemu namoczeniu podłogi, pozostawiając ją czystą i lśniącą. Myje czystą wodą przez cały czas sprzątania. Jedno urządzenie i cztery elektroszczotki do dokładnego sprzątania. Potężna moc ssania Dyson teraz z funkcją aktywnego mycia. Poznaj całą ofertę urządzeń do sprzątania na mokro. Kup na dyson kropka p l.
Piotrek, a co to jest wolność?
Wolność jest wtedy, drogi Dzisiu, kiedy nie musisz, tylko możesz.
Dziś dzwonisz i jutro masz wolność, czyli szybki internet i telewizję od Vectry bez okresu zobowiązania. Vectra.
Mówisz?
Masz.
Lancome. Nowość Renergie C R X Triple Serum Retinol. Czysty retinol, czysta witamina C i peptydy. Dwa razy szybsze działanie niż sam retinol. W stu procentach odnowiona skóra. Redukuje zmarszczki, ujędrnia skórę, zmniejsza widoczność porów. Lancome.
Pijesz owoc i jesteś gotowy. Pierwszą z pięciu porcji masz z głowy. Szklanka owoc jak jeden do jeden. Jeden z pięciu owoców dziennie. Pijesz owoc, pijesz porcję, sok do śniadania, to proste.
Z Cook for Me od Tefal odkryjesz niekończącą się bazę przepisów, aby zadowolić całą rodzinę w mgnieniu oka. Cook for Me Touch Pro. Tefal. Smarter Together. A z pokrywą Extra Crisp zamienisz swój Cook for Me w Airfryer.
Nowy żel do prania Cocolino Wonder Wash. Pranie szybkie jak Usain Bolt. Szybkość prania, która zachwyca. Wow, skutecznie i szybko. Super szybko. Skutecznie i szybko. Super szybko. Nowy żel do prania Cocolino Wonder Wash. Nasz pierwszy żel do prania w krótkich cyklach. Usuwa niewidzialny brud i pot już w piętnaście minut. Skutecznie usuwa zabrudzenia i nadaje wyjątkowy zapach. Cocolino Wonder Wash. Szybkość prania, która zachwyca.
W sporcie jak w życiu, na pytanie, kto zajmuje drugie miejsce, odpowiedź może być tylko jedna.
No second! No second was the answer!
Liczy się tylko zwycięzca.
Kierunek kasy. Mamo, tato, dzisiaj świetna robota. Ale chwilunia, jeszcze mieliśmy umyć samochód. Klasyk, teraz gdy już jesteśmy tam! Myjka wysokociśnieniowa! Musimy ją kupić. Ale chwila, my już taką mamy. Albo i dwie.
Witaj w klubie rozkwitających na wiosnę. Teraz w salonach Empik sześćdziesiąt procent rabatu na drugą książkę. Uno No Mercy pięćdziesiąt procent taniej. A na empik kropka com frytkownica Russell Hobbs minus pięćdziesiąt procent. Empik. Witaj w klubie.
Czas na Minecraft!
czwartego kwietnia.
Los tego świata zależy od naszej kreatywności.
O kurczę, sorry, ja cię nie chcę.
Minecraft film. Tylko w kinach czwartego kwietnia.
Kik. Bardziej markowo niż się spodziewasz. Każdy dzień będzie przygodą z twoimi ulubionymi bohaterami z filmów i seriali. Sprawdź już dziś nasz szeroki asortyment artykułów z motywami z Super Mario, Garfielda, Hello Kitty, Toma and Jerry'ego i wiele więcej. Na przykład t-shirty od siedemnastu złotych. Kik! Więcej niż się spodziewasz.
Czy wiesz, że podczas golenia jedna trzecia tego, co usuwasz, to skóra? Nowy antyperspirant Dove z technologią ProCeramide pomaga w jej regeneracji. Twoja skóra pod pachami zasługuje na Dove.
Antyperspirant Dove pomaga zregenerować Twoją skórę po każdym goleniu.
Rewolucja w badaniach nad kolagenem. Vichy Collagen Specialist szesnaście. Pierwsze serum z technologią co-bonding, która wzmacnia i wiąże różne typy kolagenów oraz redukuje szesnaście oznak starzenia się skóry. Nowość Serum Collagen Specialist szesnaście od Vichy.
Jazda na koniu tyłem wydaje się trudna, ale jedyne, czego potrzebujesz, to żel pod prysznic Old Spice trzy w jednym, by nadać męski zapach jakości perfum ciału, twarzy i włosom za jednym zamachem. Dobrze pachniesz, człowieku.
A teraz przerwa na reklamy.
Skok. Salon. Gumball, Darwin i Richard w kasku.
A nici łączące nie tracą swojej elastyczności.
Rozłożą się, a ich pozostałości zostaną zjedzone przez robaki. To, co otrzymamy, użyźni inne rośliny.
Leslie chowa się w piwnicy domu.
Policja! Muszę zadzwonić na policję! Nie ma zasięgu? No dalej, działaj!
Pół roku.
Za chłopcami pojawiają się nożyce. Doniczka z łodygą Lesliego biega po piwnicy za chłopcami i strzy...
Zostańcie! Za chwilę kolejne przygody w niesamowitym świecie Gumballa w CARTOONNETWORK.
Koniec przerwy na reklamy.
Rewolucja w badaniach nad kolagenem. Vichy Collagen Specialist szesnaście. Pierwsze serum z technologią co-bonding, która wzmacnia i wiąże różne typy kolagenów oraz redukuje szesnaście oznak starzenia się skóry. Nowość Serum Collagen Specialist szesnaście od Vichy.
czwartego kwietnia.
Czas na Minecraft!
Są pytania?
Ta, w sumie więcej niż jedno.
W sumie racja.
Przygotuj się.
Los tego świata zależy od naszej kreatywności.
Na największą przygodę. Stworzoną z bloków.
O kurczę, sorry, ja cię nie chcę.
Zaczynam tego żałować.
Minecraft film. Tylko w kinach.
Nawet nasza mistrzyni, Ola Mirosław. Potrzebuje czasem się oderwać.
Ale twoje pieniądze niech trzymają się mocno. Nawet na osiem procent na mistrzowskiej lokacie. Bank Credit Agricole.
Czas na Minecraft!
czwartego kwietnia.
Los tego świata zależy od naszej kreatywności. O kurczę, sorry, ja cię nie chcę.
Minecraft film. Tylko w kinach czwartego kwietnia.
Poznajmy nowych przyjaciół z Yummyland! Britney Boba i Roxy Candy łączą siły, aby stworzyć wspólną moc, a tajemnicze bliźniaczki mają inny plan. Zagadkowy błyszczyk i potrafią zmieniać kolor. Lalki Yummyland!
Poczuj natychmiastowe nawilżenie włosów. Odkryj Elseve Hyaluron Plump z kwasem hialuronowym, by zapewnić dziesięć razy więcej nawilżenia przez siedemdziesiąt dwie godziny. Best Hair Day codziennie z Elseve Hyaluron Plump od L'Oréal Paris. Jesteśmy tego warte.
Don't stop me now. Czekamy na twój plan, tak. Zostaw wszystko nam. O, o, tak. Zrobisz to z Obi, bo z Obi wszystko proste.
Nic cię nie powstrzyma.
Zrobisz to z Obi!
Nic cię nie powstrzyma dzięki naszym wspaniałym wiosennym ofertom.
Dokładnie tak. Teraz w Obi dwadzieścia procent rabatu na ponad trzysta donic, a do tego super okazje do twojego ogrodu w atrakcyjnych cenach. Z aplikacją Hej Obi jeszcze więcej promocji.
Piotrek, a co to jest wolność?
Wolność jest wtedy, drogi Dzisiu, kiedy nie musisz, tylko możesz.
Dziś dzwonisz i jutro masz wolność, czyli szybki internet i telewizję od Vectry bez okresu zobowiązania. Vectra.
Mówisz?
Masz.
Lancome. Nowość Renergie C R X Triple Serum Retinol. Czysty retinol, czysta witamina C i peptydy. Dwa razy szybsze działanie niż sam retinol. W stu procentach odnowiona skóra. Redukuje zmarszczki, ujędrnia skórę, zmniejsza widoczność porów. Lancome.
Warto zachować piękno natury. W trosce o nią przynieś stary telefon do recyklingu w T-Mobile, a smartfon Motorola Edge pięćdziesiąt Neo pięć G kupisz pięćset złotych taniej.
Pożyczam.
Mamy to!
Też by mi się przydała taka walizka z kasą.
Weź pożyczkę.
Pstryknę i mam.
Stary, nie pstrykaj, tylko klikaj. Ogarnij pożyczkę przez apkę.
P K O Banku Polskim twoje potrzeby są na pierwszym planie. Pożyczka gotówkowa R R S O jedenaście pięćdziesiąt siedem procent.
Szorstka i łuszcząca się skóra? Wypróbuj Mixa Urea Cica Repair z formułą z mocznikiem. Redukuje dziewięćdziesiąt procent łuszczenia już po pierwszym użyciu. czterdzieści osiem godzin nawilżenia udowodnionego klinicznie. Przetestowany pod kontrolą medyczną. Mixa. Ekspert skóry wrażliwej.
Pijesz owoc i jesteś gotowy. Pierwszą z pięciu porcji masz z głowy. Szklanka owoc jak jeden do jeden. Jeden z pięciu owoców dziennie. Pijesz owoc, pijesz porcję, sok do śniadania. To proste.
Z Cook for Me od Tefal odkryjesz niekończącą się bazę przepisów, aby zadowolić całą rodzinę w mgnieniu oka. Cook for Me Touch Pro. Tefal. Smarter Together. A z pokrywą Extra Crisp zamienisz swój Cook for Me w Air Fryer.
Odkurzacz Dyson V piętnaście Submarine ma potężną moc ssania i funkcję aktywnego mycia. Technologia Extraction Blade zapobiega nadmiernemu namoczeniu podłogi. Jedno urządzenie i cztery elektroszczotki. Poznaj całą ofertę urządzeń do sprzątania na mokro. Kup na dyson kropka p l.
All we need is a place to be and a few good friends for some company. If you'd like to stay, you don't have to leave. We'll leave the lights on and the door unlocked. If you drop on by, you don't have to knock. We're happy to share whatever we've got.
Średnio cztery lata życia spędzamy w samochodzie. Zapewnij w nim czyste powietrze, by zadbać o zdrowie swoje i swoich najbliższych. Wymień filtr kabinowy na antyalergiczny i redukujący smog Bosch Filter Plus. Bosch. Technologia bliżej nas.
Normalnie internet za mną nie nadąża.
Dlatego przyspieszamy go na maksa. Teraz super szybki światłowód aż do ośmiu gigabitów na sekundę.
Już mam zadyszkę.
Zadyszkę, zgadza się. Tylko dziesięć złotych miesięcznie dla klientów Play.
Uuu, to długo nie potrwa.
Wręcz przeciwnie, taka cena do końca roku.
Szybki i tani. W połowie brzmi jak ja.
Wybierz teraz super szybki światłowód aż do ośmiu gigabitów na sekundę i do końca roku korzystaj już od dziesięciu złotych miesięcznie po rabatach, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Wojewódzki nie znosi krytyki. Zablokuj.
Czas na Minecraft!
czwartego kwietnia.
Los tego świata zależy od naszej kreatywności. O kurczę, sorry, ja cię nie chcę.
Minecraft film. Tylko w kinach czwartego kwietnia.
Nowy żel do prania Cocolino Wonder Wash. Pranie szybkie jak Usain Bolt. Szybkość prania, która zachwyca. Wow, skutecznie i szybko. Super szybko. Skutecznie i szybko. Super szybko. Nowy żel do prania Cocolino Wonder Wash. Nasz pierwszy żel do prania w krótkich cyklach. Usuwa niewidzialny brud i pot już w piętnaście minut. Skutecznie usuwa zabrudzenia i nadaje wyjątkowy zapach. Cocolino Wonder Wash. Szybkość prania, która zachwyca.
A teraz przerwa na reklamy.
Utrapienie.
Wattersonowie siedzą na kanapie w salonie. Anais przegląda stos kopert.
Zaległe